Chętnie w krzaczory bym wlazł, ale to nie jest jakaś taka moja natura. Kto jeszcze we mnie strzelał? Czysto, chłopaki. Go, go, go! Czyli mogę biec. Nie, czekaj, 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 czekaj. Robimy mi plecy, czyli ja chcę pierwszy biec. Nie, stój. Dobra, wiem, gdzie są. Lekarza! Lekarza! Taki z ciebie gracz, plecy tylko robisz? Ja ci dam plecy. Boże, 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 Boże. <laughs> To był fuks, jak nie wiem co muszę wam powiedzieć. Staty 21 na 16 nie jest tak źle, jak sądziłem. Mamy już 12 minut materiału, rewelacja, i jeszcze przed nami chyba 100 kili, tak mi się przynajmniej wydaje. A 100 kili to nie jest tak mało, nie jest tak mało, więc jeszcze co sobie pogramy, nie wygonicie mnie stąd. <laughs> Dobra, i to, o Boże, w końcu. Tam ktoś będzie, tam, nie, tam ktoś będzie, łapcie. Nikt? Naprawdę? Fuck you, zniszczyć to. Nie wiem, możecie mi, właśnie ogółem pewnie z was, naszych widzów, ktoś na pewno gra lepiej ode mnie w BFA. Powiedzcie mi, czy ja to mogę niszczyć nożem. Bo jestem cholernie ciekaw i zaoszczędziłbym dużo czasu. Ktoś tu jest? Fuck you! LOL, dwóch kolesi było. A, bo tu jest przejście. To gadziny. Patrzcie, widzieliście? Przebiegł. Dobra, nie, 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 cofamy, cofamy. Bo oni już tam wchodzą, a ja nie chcę, żeby ktokolwiek tam kampił. Już wolę ja tam kampić, niż żeby ktokolwiek inny kampił. Widzicie, jak jestem dobroduszny. Nie pozwalam im kampić, więc ja kampię, żeby oni nie kampili. Ach, tak jest. To cały Albin. Ktoś tu jest? O kurde. Wchodzicie na górę, powiadasz? Chyba sobie żartuję, że cię wpuszczę. Nikogo tu nie wpuszczam. Ktoś tu biegnie.
Dobra, trudno, ale odblokowałem tłumik dźwięku. Nie wiem, co to daje mi, ale w każdym razie lecimy dalej. Parę killi się tam zdobyło. 25 na 18. Nie jest tak źle, aczkolwiek na Call of Duty wyciągam 30 na 3, tak co drugi mecz. Wiedziałem, że ktoś tu będzie szedł. No znaczy myślałem, że... Oho, oho, oho. Mściciel. Kurde, nóż, nie, mój dog tak. Dobra. No całkiem nieźle, nieźle, muszę wam powiedzieć. Aczkolwiek nie by było głupim pomysłem, gdybym grał szturmowcem, ale akurat... W sumie muszę wam powiedzieć, że nie wiem, czemu gram tą klasą. Nie ma C4 ona. O Boże, aż się zagadałem. Ona nie ma C4, nie ma leczenia, ona ma, a może tylko pancerne rozwalać. Ja nie wiem, czy to jest klasa dla mnie na przyszłość, ale po prostu ona ma takie bronie, że mi się podoba gra nimi. Albo mi się wydaje, albo... To tu jest wejście? Już chciałem zawracać. Premium. Daj mi premium. <laughs> Dobra. Nie ma... A w ogóle w sumie wam powiem, że ja nie wiem, co daje premium oprócz tych dodatków. Ja tak zawsze mówię, przydałoby się te premium, ale ja naprawdę nie wiem, co ono dokładnie daje. A, słabo. Miałem 27 na 19 czy 18? Muszę poprawić się. Muszę poprawić się, bo nasz team jeszcze przegra i to będzie moja wina. To będzie tylko i wyłącznie moja wina. Łapcie grenade'a. <laughs> Boże, był na ziemi. O Boże, nie. Znowu muszę wchodzić po sandwicha, ale w sumie kanapkę bym zjadł, więc lecimy. Give my sandwich. Tu, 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 tu. Mam cię. Nie, nie zabijajcie albina, jestem tylko zwykłym albinosem. A w ogóle mogło właśnie tak sobie skumałem, że pewnie padną i to prawie w 100% jestem tego pewny, że padną takie pytania, dlaczego Albin? Dawaj to. A już wam mówię, patrz, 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 patrz. Ja, niech to. Dobra, tak więc mogło paść pytanie, dlaczego albinos, czy jestem albinosem naprawdę, czy, a jeżeli ktoś wie, co to albinos, to znaczy co to? Miejmy serce, kto to? Ponieważ to jest tylko, możemy wam wytłumaczyć pierw, co to jest albino, kto to jest albinos. Albinos jest to taka osoba, która nie pamiętam, czy to była choroba. Po prostu jak Jakby to powiedzieć, czarni ludzie po prostu rodzą się czarni, a nie, to trochę zabrzmi, jakbyśmy wszyscy byli albinosami. Czekajcie, ja sobie muszę to poukładać, ogółem chciałbym wam to porządnie wyjaśnić, ale nie mam po prostu jak teraz. Bo jak widzicie, napierdzielamy, napierdzielamy. Kurde, padłem. <laughs> Dobra, tak więc lecimy. Albinos, no i nie wiem, czy to jest choroba dokładnie, czy... Kiedyś to miałem na biologii, ale ja na biologii śpię. Tak więc albinos jest taka osoba, która ma takie wręcz białe i to na serio białe włosy, tak samo skórę. Jak ona powiedzmy wyjdzie na 5 minut na słońce chyba, nie jestem pewny, więc możecie sprawdzić. Przyda wam się, ale z tego co wiem lub słyszałem, o tak, to normalnie może wyjść na powiedzmy 5 minut na dwór, na słoneczko, takie jak my mamy teraz w Polsce dziwnym trafem. Idzie i przez to może po prostu się cały zjarać, po prostu takie poparzenia będzie miał, że masakra. I to chyba była taka jedna z tych takich głównych cech, czyli takie dosłownie biała, no nie no, biała skóra to może nie, ale białe włosy, na serio. Niektóre dziewczyny przemalowują na takie włosy, trochę dziwnie <laughs> wyglądają czasem. Kurde, łapcie grenade'a. <laughs> Okej, lecimy. Ile już mam materiału? 18 minut, no tak. Na czym ja skończyłem? No tak, że przemalowują sobie a, kill for kill. Że przemalowują sobie na tak włosy i to strasznie dziwnie wygląda czasem, ale jak to woli, nie? Czekajcie. A, dobra. I tak, na czym... Do czego zmierzam? A, i dlaczego albinos? Ponieważ, uwierzcie mi, ja ogółem nie lubiłem, jak byłem mały, nie lubiłem wychodzić, nawet na komputerze nie grałem, jak byłem mały, ale aż tak nie lubiłem wychodzić na dwór i po prostu nawet jak wychodziłem, to nie ubierałem, znaczy ubierałem się tak, żeby przypadkiem się nie zjarać, ponieważ ja nigdy się nie opalałem. Teraz jestem troszeczkę bardziej opalony, przynajmniej już jak wyjdę na słońce na 3 godziny to się nie zjaram, a kiedyś po prostu nie wychodziłem tak na słońce i po prostu mogłem się zjarać raz, dwa i po prostu miałem białą cerę, o tak to nazwijmy. I koledzy tak, zacząłem chodzić na siatkówkę, a tam poznałem, no, kilku świetnych gości. Czekajcie chwilkę, chwila skupienia. Chwila skupienia i padłem. Dobra, staty idą strasznie w dół, ale lecimy dalej z tym, co mam wam do powiedzenia. Tak więc zacząłem chodzić na siatkówkę, mój brat tam chodził. I jako że miałem blond włosy, bo jestem blondynem, i tą taką bielszą cerę, oni od razu sobie tak pomyśleli, kurde, to jest Albin, nie? Ale tak wiecie, nie tak, że na serio, że wiecie, o, albinos taki prawdziwy, tylko wiecie, tak sobie, jakby to powiedzieć, jaja sobie robili, bo wiedzieli, kto to albinos tak naprawdę i tylko sobie jaja robili, nie? Czekajcie, bo mi się wydaje, że oni tutaj czujnik mają. Jeżeli ten koleś mnie zabije, to jestem pewny, że czujnik mają. Yo.
Chyba tu koleś biegnie. Dobra, wejdziemy, czekajcie, zaraz dokończę, tylko wejdziemy u góry. To ten kamper z tym. Okej. Czekajcie, bo jestem właśnie w fajnym miejscu, więc nie mogę paść. U góry jest. Będzie zbiegał po schodach. O. Widzicie, mówiłem. <laughs> Tak mi się przynajmniej zdawało na słuch, więc nie mówcie, że jestem cheaterem. <laughs> A może jestem. Dobra, rzućmy sobie tam granata. I spotujemy dalej tak zwanie. O ludzie. Ej, chłopaki, szybko, szybko, szybko. O kurde. Tam jest koleś. Nie mogę zginąć, nie, nie możemy przegrać. Nie, dawajcie ziomki, dawajcie, nie, przegraliśmy. Niestety, przegraliśmy. No tak, no i tak mnie po prostu nazwali Albinos i tak się przyjęło i to wszystko. Niestety, ale nasz team przegrał i właśnie mi się zwiesił BF, więc nie możemy zobaczyć odznak, o ile, no może się odwiesi, poczekajmy chwilkę. Ale dobra, jak coś to będziecie to widzieć, a jak nie, no to mi przykro. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że moja historia wam się spodobała i czekacie na więcej BF-a. Ten materiał wrzucę w całości, mam nadzieję, i wyczekujcie następnego BF-a już niedługo, uwierzcie mi, już niedługo. Do zobaczenia i cześć.